Ta Białołęka jest taka piękna, każdy ją chwali.
Bo jest piękny.
Co w nim pięknego?
Wszystko. Siemanko widzowie. Dzisiaj zaczynamy tego trzeciego vloga od typowego sklepu na Białołęce. A w typowym sklepie na Białołęce witają was na czerwonym dywanie, proszę bardzo. No po prostu mieszkańców Białołęki traktuje się jak królów, nie? I trzeba tak witać ich w taki sposób. Znaleźliśmy pomoc dla bezdomnych Białołęczan. Tutaj chciałem się dla was poświęcić tam wejść, ale niestety tak tam jebie żulem, że nie wejdę.
Znajdujemy się teraz na ulicy Pancera, na Białołęce. Jest to jedna z ogromnych posiadłości na Białołęce. Jak widzicie, jest to piękny, biały, otynkowany już, oczywiście w stanie surowym wewnątrz, bez okien, ale jednak już praktycznie gotowy do użytku dom. Jak widzicie, jest naprawdę ogromny. W porównaniu do willi, to Polanki czy domów pier- z pierwszego vloga, ten jest ogromny. Ma przestronne okna, wszystko przez nie widać. W środku gwarantujemy, że mogą być jakieś zwierzęta, ewentualnie może się trafić żul, a i przejście jest niedostępne, więc trzeba się wspinać przez płot. Aczkolwiek tutaj metr kwadratowy w tym mieszkaniu kosztuje tylko siedem tysięcy rubli białołęckich, nie rosyjskich. I niesamowite jest to, że może tu mieszkać aż pięćdziesiąt osób, a jeżeli jesteś z Białołęki, to wiesz, że wciśnie się tu nawet do tysiąca.
Ta Białołęka jest taka piękna, każdy ją chwali, nikt nie wie.
Jak widzicie Państwo, znajdujemy się teraz nie, nieopodal miejsca, w którym, w którym byliście i zauważcie, że tutaj, gdzie są te studnie dwie, jest nierówność, jest przewyższenie. Jest to spowodowane tym, że miasto Białołęka wpadło na genialny pomysł i zamiast tworzyć leżących policjantów, żeby rowerzyści nie jeździli zbyt szybko, tworzą studnie, które wypychają się do góry, przez co wszystko jest dwa w jednym. Masz i studnię, i leżącego policjanta. Jest to niesamowite. To, jak miasto Białołęka przemyśli tyle rzeczy. Zresztą widzieliście w poprzednich odcinkach, że te rzeczy są tak dobrze przemyślane, że żaden architekt tego tak nie wymyśli.
Za mną, proszę państwa, jest pasaż handlowy na, na Białołęce, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym losowym, szlachetnym, świętym kamieniu, który tutaj stoi. Wiecie, skąd on się tutaj wziął? Ja też nie, za chuja nie wiem, skąd on się tu wziął.
Jak widzicie, jesteśmy teraz jesteśmy bardzo blisko Tarchomina, O G Tarchomina, tutaj, tutaj Tarchoterror, te sprawy. Ale to zaraz do tego dojdziemy. Jak widzicie, jesteśmy pod budką, która jest otwarta dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ale nikt na Tarchominie nie wie, co tam jest. Każdy, kto tam wszedł, już nigdy stamtąd nie wyszedł i to jest przerażające. Ja tam boję się wejść. Jak będzie tysiąc subów, to wrócimy do tego i wejdziemy, zobaczymy, co tam jest. Bo wiem tylko, że ktokolwiek tam wszedł, już nigdy stamtąd nie wyszedł. Ale jest klimatyzacja, więc na plus.
Ta Białołęka jest taka piękna, każdy ją chwali, nikt nie wymięka.
Dobra, ogólnie to teraz znajdujemy się w miejscu, w którym moim zdaniem y, padła najlepsza gorąca szesnastka. A mianowicie nawijał tutaj o co chodzi sam Miłosz Stępień, który, który wydaje płytkę Tarcho Terror. Moim zdaniem była to jedna z najlepszych szesnastek, nie wiem, czy to mówiłem. I to jest ogólnie bardzo klimatyczne miejsce, więc zobaczcie tutaj. Piękne bloki. Na tym stał, ale my nie będziemy na tym stać, dlatego że tu jest dużo osiedlowego monitoringu.
Ta Białołęka jest taka piękna, każdy ją chwali, nikt nie wymięka. Mamy dom dziecka, mamy więzienie.
Siema. Yo. Dzień dobry, jesteśmy na Tarchominie. Pokaż bloki.
Co? Taką
Zapraszamy, zapraszamy. Panie kamerzysta, chodź, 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 chodź.
Pierdolą w drugą stronę.
No właśnie nie idzie mi. A jest.
Maciuś, ja rozumiem, kurwa, ale się nie przyzwyczajaj.
Chodź, chodź.
Bo mi w, we, wgnieciesz, wypierdalaj.
Gdzie? O, o tak, leciutko.
O, czy było?
No to jest Bruno.
To by było na tyle.
Kręcić kolegów?
Sami chcieli. I sami nas też kręcili. Ja pierdolę, o co chodzi?
Patrz, patrz, patrz. I będą zapierdalać.
Pewnie tak.
Kurwa, de wdepnie, wdepnie.
Nie, w sumie nie. No i po. Tak wyglądają y, normalni przedstawiciele tarchoterroru mniej więcej. Jak takich spotka
Oni mają, oni mają, oni mają swag.
spotkacie takich na mieście, to więc wysoka szansa, że ich spotkacie tutaj. Oni, to, to jest ich respawn, mniej więcej pod tym budynkiem. Oni się tutaj tak zwyczajnie respią.
Ale spotkacie ich na mieście albo gdziekolwiek w Polsce, to będziecie wiedzieli, że oni są właśnie z Tarchomina. On mi kazał powiedzieć coś o slumsach, więc tutaj macie slumsy. Kontencik.
Y, powiedz, co będziesz robił.
Kontencik, podpierdalanie chwytów. Bierzesz palce i palcami tu podwijasz i robisz tak. Jedna, tu musisz trochę sobie podwinąć.
Druga. I masz chwyty.
Świetnie. I mamy gifty, będzie, będzie konkursik na te...
Chcesz?
Będzie konkurs na, na gifty.
No kurwa, tyle w temacie, no.
Ta Białołęka jest taka piękna, każdy ją chwali, nikt nie wymięka. Mamy dom dziecka, mamy więzienie, mamy tu picie i mamy palenie.
Moim ideałem. Dokładnie. Dokładnie. Była, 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 była moim ideałem. Dokładnie. Dokładnie. Była, była, była moim ideałem. Dokładnie. Dokładnie.